Dzień dobry. Znów zza kierownicy Xpenga G sześć. Nie, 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 nie. Nic od ciebie nie chcę. Proszę się odczepić. Eee, tym razem w wersji, która no nie tylko według mnie jest optymalna, bo to jest dwieście osiemdziesiąt sześć koni i czterysta czterdzieści niutonometrów na tylnej osi za dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych, wliczając w to już wszystko, co firma w tym modelu proponuje. Czyli mamy samochód pozbawiony z rzeczy istotnych, tylko i wyłącznie wyświetlacza przeziernego head-up. Poza tym na pokładzie jest wszystko, włącznie z aktywnym tempomatem, który, jeśli kierowca mu na to pozwoli, sam przystosowuje się do mm, sczytanych ograniczeń lub tych zapamiętanych, co oczywiście, tak jak to już mówiłem, oznacza, że musimy jeszcze poczekać kilka miesięcy, zanim Chińczycy wgrają najnowsze mm, dane drogowe. Ale już dziś ten system działa naprawdę zaskakująco dobrze. Oczywiście można również pozwolić samochodowi na jazdę w trybie autonomicznym, czyli on sam pilnuje i pasa, i prędkości, ale yy, ja tego po prostu nie lubię, chociaż nie da się ukryć, że to całkiem dobrze wychodzi. Jest w miarę delikatne ze strony samochodu i e, precyzyjne. Ale zapewne w trasie, gdybym był tym autem, to bym to włączył. Po prostu dlatego, że system rozpoznawania zmęczenia tutaj e, jest dziwny. Jego odłączenie e, nie jest trwałe. On co chwilę je sobie włącza z powrotem. A przyjrzyjcie się na przykład temu. A o tak zrobię i on już będzie, jeżeli mnie ta kamera dostrzeże. Jeżeli on mnie dostrzeże robiącego właśnie tak, to będzie uważał, że ja ziewam i należy mnie budzić albo zmusić do zatrzymania.
Więc nie, to nie jest perfekcyjne te wszystkie systemy elektroniczne, które mnie tu otaczają, aczkolwiek one nie odbiegają w żaden sposób, jeżeli już to na plus, od e, stosowanych przez inne marki, czy to japońskie, czy europejskie. Bardzo wysokiej klasy jest audio, bardzo wysokiej klasy są fotele, bardzo wysokiej klasy jest wyciszenie kabiny, jej przestronność, bagażnik jest przyzwoity, a w tej wersji, którą jadę, czyli powtórzę, dwieście osiemdziesiąt sześć koni i czterysta czterdzieści niutonometrów, mamy lekki przód, ponieważ tam nie ma silnika. To nie jest wersja performance czteronapędowa, taka jak pokazywałem Wam w poprzednim filmie. To jest wersja long range, czyli mamy duże baterie, ale tylko jeden silnik, co przekłada się na wciąż bardzo wysokiej klasy osiągi, no bo czterysta czterdzieści niutonometrów to naprawdę jest czym jechać. I e, mały pobór energii, bo jest tylko jeden silnik. A co za tym idzie, mamy homologacyjną daną pięćset siedemdziesiąt kilometrów zasięgu na pełnym ładowaniu, czyli realnie wykonalne, no pięćset to tak lekko licząc. Co zresztą tutaj z przeliczenia Wam też wyjdzie. E, tak czy inaczej, muszę przyznać, że chociaż byłem święcie przekonany, że będę opowiadał co innego, że będę fanatycznym wręcz zwolennikiem i namawiaczem do kupowania tej topowej wersji czteronapędowej, no to muszę powiedzieć, że podobieństwo zachowań do niemieckich samochodów em, klasy premium, tych tylko tylnonapędowych, jest naprawdę e, powalające. Znaczy niekoniecznie wyłącznie premium, bo na przykład elektryczne Volkswageny przecież też są tylko tylnonapędowe dostępne. Problem jest jeden. Elektryczne Volkswageny tylnonapędowe zachowują się inaczej. Nie są tak przewidywalne, nie są tak stabilne podczas przyspieszania. To, co reprezentuje sobą XPeng G sześć Long Range najbliższe jest zachowaniom usportowionych wariantów Mercedesa albo wszystkich nieco mocniejszych B M W tylnonapędowych. Przy czym no, samo, sam model jest bardzo, bardzo podobny do B M W X cztery, a podobieństwa do zachowań, jeśli chodzi o reakcję na przyspieszanie, na prowadzenie i tak dalej, są wręcz zaskakujące. Bardzo fajnie się tym jeździ, tym bardziej, że to auto, tak jak wszystkie Xpengi, generalnie przypomina w zachowaniach B M W, w resorowaniu przypomina B M W, ale te samochody są cichsze i mimo wszystko bardziej komfortowe przy swoich zestawieniach ze swoimi bezpośrednimi odpowiednikami. Tak, bardzo miło się tym jeździ. No i jeszcze niezależnie od tego, że, e, w B M W mamy znacząco więcej, mimo tabletozy zaawansowanej, mamy znacząco więcej fizycznych przycisków, które pozwalają na obsługę auta, e, bez patrzenia albo tylko z lekkim rzuceniem okiem. W przeciwieństwie do Xpenga, który jest w całości tabletowy. Nawet lusterka się ustawia z kierownicy poprzez tablet. To jednak powiedziałbym, że w tym wnętrzu czuję się trochę lepiej. Serio. Bo tak jak wiecie doskonale, że jestem wręcz wrogiem tabletozy, szczególnie tej uzasadnianej wyłącznie przez względy stylistyczne, designerskie, że tu tak czysty design to się nazywa, to to, co oferują wnętrza w Xpengach, rzeczywiście robi piorunujące wrażenie i czuje się tu wyśmienicie. Gdyby jeszcze zakres regulacji kierownicy był większy, nie byłoby właściwie już o czym mówić. Tak, to jest jeden z tych chińskich samochodów, które szybciutko nas do siebie przekonują. Ach, jaki piękny W sto jedenaście pojechał Mercedes, jeszcze skrzydlak, pierwsza klasa S.
Eee, mam oczywiście cały czas te same zastrzeżenia, że nawet jeśli dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych to jest bardzo atrakcyjna cena za samochód tak wyposażony i o takich osiągach, to mimo wszystko uważam za nieporozumienie, że jest tu tyle twardych plastików, że kieszenie nie są flokowane. Bo jasne, na pierwszy rzut oka tu wszystko jest wspaniałe, ale jak się spędza w tym otoczeniu więcej czasu, to jasne, człowiek docenia stylistykę, jasne, człowiek docenia wyśmienite audio, ale sięga do kieszeni w drzwiach i nagle ojoj, dlaczego to jest takie twarde, takie plastikowe? Mogłoby, a właściwie powinno być lepiej. Znając Chińczyków, bardzo szybko sobie z tym poradzą, bo wsłuchują się w głosy z rynku bardzo starannie. Pewnie usłyszą również to, co ja teraz powiem, że to jest auto bardzo godne polecenia. Tym bardziej, że kiedy już się udało znaleźć ładowarkę, z którą on się rozumiał, bo z tym są problemy, to ładowanie prądem stu siedemdziesięciu kilowatów zaczęło się od razu. Maksymalne wynosi dwieście osiemdziesiąt, więc to jest piorunem ładowanie. A sto siedemdziesiąt się pojawiło bez przygotowania, bez wywoływania funkcji tam schłodzenia czy podgrzania baterii, to zawsze tak jest. I po prostu podjechaliśmy pod ładowarkę, wpięliśmy się i od razu było sto siedemdziesiąt. Po piętnastu minutach można było rzeczywiście jechać dalej. Bardzo godne polecenia auto. Właśnie w tej wersji chyba jest jednak najciekawsze. Dziękuję, do widzenia.